Kazimierz Odnowiciel otrzymał swój przydomek nie bez powodu. Gdy miał zaledwie 11 lat, Polska praktycznie przestała istnieć jako państwo. Powstanie pogan zniszczyło całą rodzinę królewską, a młody książę uciekł do Niemiec. Najbardziej niezwykłe jest to, że Kazimierz wrócił i odbudował państwo polskie niemal od zera. Bez armii, bez sojuszników, jedynie z niewielkim oddziałem najemników. Zebrał rozproszone ziemie, które po powstaniu pogrążyły się w chaosie. Jego małżeństwo z Dobrosławą Kijowską było jednym z najważniejszych decyzji politycznych. Była córką wielkiego księcia Włodzimierza Wielkiego, a ten sojusz zapewnił Kazimierzowi wsparcie potężnej Rusi Kijowskiej. Kazimierz podjął jak na tamte czasy decyzję o charakterze rewolucyjnym. Przeniósł stolicę z Gniezna do Krakowa, co zmieniło geopolityczne centrum Polski na całe stulecia. Kraków pozostał stolicą aż do XVI wieku. Mało kto wie, że Kazimierz świadomie zrezygnował z królewskiej korony. Pozostał księciem, choć mógł zostać królem. Była to jego osobista decyzja. Być może wynik pokory, a być może politycznych kalkulacji wobec Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Jego panowanie trwało 30 lat i w tym czasie odbudował to, co wydawało się bezpowrotnie utracone. Dlatego historia zapamiętała go jako odnowiciela, człowieka, który podniósł kraj z ruin i dał mu przyszłość.